W dworze Kapituły Krakowskiej w zabytkowych wnętrzach można oglądać wystawę Kisling w Pabianicach w doborowym towarzystwie Picasso, Modigliani, Chagall, Łempicka i inni.
Myślę, że w dziejach tego obiektu już kilka albo kilkanaście lat nie było tak wspaniałej, tak dużej i tak głębokiej swojej treści wystawy, jak to, co będziecie Państwo mogli oglądać. A jest to możliwe dzięki bardzo dobrej współpracy Fundacji My Kochamy Pabianice, Galerii Afloparт, pana prezesa Andrzeja Furmana, znanego wszystkim bardzo dobrze pana dyrektora, dobrze powiedziałem? Piotra Hrabelskiego? Dyrektora. Wiecie doskonale, że fundacja, w szczególności pan Andrzej Furman, jest wielkim miłośnikiem dzieł sztuki i bardzo się cieszę, że od strony organizacyjnej tak pięknie zadbał o to, żeśmy mieli tak bogatą kolekcję w Pabianicach. Oczywiście jest to możliwe we współpracy z Urzędem Miasta Pabianic. Tutaj serdeczne podziękowania dla pani prezydent za koordynowanie tego, no i gospodarz tego obiektu, który zadbał o to, żeby warunki i oglądania, ale przede wszystkim eksponowania tych dzieł były odpowiednie, czyli dyrektor naszego muzeum. Ryszard, serdecznie dziękujemy za wkład pracy włożony w to, abyśmy mogli dzisiaj uroczyście otworzyć wystawę.
Że się cieszę, że Fundacja My Kochamy Pabianice, tutaj bym zwrócił słowo na my, kolejną swoją inicjatywę realizuje we współpracy z Muzeum Miasta Pabianic, z panem dyrektorem Ryszardem. Chcemy, żeby ta wystawa cieszyła się zainteresowaniem pabianiczan, jak również liczymy na zainteresowanie gości z Polski, którzy coraz częściej odwiedzają Pabianice, odwiedzając Aflopark lub będąc gośćmi hotelu Fabryka Wełny. Ja myślę, że sztuka, którą tutaj pokazujemy, powinna budzić zainteresowanie ludzi dorosłych, naszych mieszkańców Pabianic i nie tylko, tych gości z Polski, ale przyznam się, że liczę, że tym razem, tak jak w przypadku Beksińskiego, trafimy do młodzieży, do młodzieży szkolnej. Natomiast dlaczego o tym mówię? Ponieważ jak jestem w świecie i odwiedzam muzeum, oglądam obrazy ludzi, obrazy, które tam są eksponowane, bardzo często spotykam nawet przedszkolaków, które te dzieci z pasją i z ogromnym zaangażowaniem oglądają te prace i nie dyskutują tylko o kolorach, ale co autor miał na myśli, przedstawiając prace, które są tam eksponowane. Mam nadzieję, że będzie to kolejna Inicjatywa Fundacji My Kochamy Pabianice, która będzie się cieszyła akceptacją mieszkańców Pabianic. Wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do muzeum.
Wystawę przygotowano w bardzo krótkim okresie czasu.
Kisling w Pabianicach to jest taki karkołomny projekt, bo wystawę zorganizowaliśmy tak naprawdę w 3 miesiące. To jest bardzo krótki czas jak na wystawę, która się składa z 90 obiektów, bo tyle mniej więcej udało się zgromadzić. Ponad połowa to prace wspomnianego Mojżesza Kislinga, głównego bohatera tej wystawy, ale też mamy prawie 40 obrazów, grafik, rysunków i rzeźb artystów w różny sposób z nim związanych. O tym opowiada ekspozycja na parterze, ale też taki kącik Picassa i kubistów, jaki zaaranżowaliśmy na piętrze ze względu na wyjątkową wartość rysunku Picassa, który udało nam się wypożyczyć z Muzeum Sztuki w Łodzi.
Prezentowane dzieła pochodzą z kilku źródeł.
To są prace głównie z kolekcji prywatnych. Przed konferencją tak policzyłam, z ilu my miejsc i od ilu osób wypożyczaliśmy pracę i okazuje się, że z 10 kolekcji prywatnych i z 2 muzeów. No to jest, ale to jest depozyt. Także muzeum rzeczywiście jedno nam wypożyczało, ale dzięki życzliwości właścicieli pracy. Zaangażowaliśmy w to 3 muzea i w sumie 10 kolekcji prywatnych, to jest bardzo dużo. Oczywiście ten wkład był różny. Najwięcej prac wypożyczyliśmy ze słynnej willi Lefleur od pana Marka Reflera, który przygotowywał kilka miesięcy temu. Zakończyła się taka duża ekspozycja Kisling, Lśnienie Montparnassu. Część prac prezentujemy, tych, które były w willi Lefleur pokazywane, ale też dopowiadamy je pracami z innych kolekcji prywatnych, więc to jest zupełnie inna wystawa, zupełnie inaczej zaaranżowana.
Na ekspozycji postanowiono przypomnieć barwną twórczość i równie barwne życie Mojżesza Kislinga, malarza, grafika i rysownika, czołowego przedstawiciela międzynarodowej kolonii artystycznej żyjącej i tworzącej we Francji w pierwszej połowie XX wieku, znanej jako École de Paris, Szkoła Paryska, który za życia odniósł sukces artystyczny i finansowy. Ekspozycja, na której znajduje się 50 obrazów, grafik i rysunków jego autorstwa, prezentuje przekrój zainteresowań tematycznych artysty.
Pomysł był taki, abyśmy zaczęli biografią artysty, można ją oglądać na półpiętrze, a potem w każdej z sal znajduje się trochę inny gatunek artystyczny, bo Kisling malował przede wszystkim portrety, był popularnym portrecistą w okresie międzywojennym we Francji.
Ale też uwielbiał malować pejzaże. Znajdujemy się akurat w takiej sali pejzaże głównie z południa Francji, ale też Hiszpanii. Mamy jeden pejzaż włoski. Martwe natury, kwiaty były mu bardzo bliskie. No i na deser mamy akty. Kisling również był znany z tego gatunku artystycznego. Pokazujemy w osobnej sali. To są dzieła bardziej kameralne, również przepiękne.
Jest też akcent pabianicki.
Kisling w Paryżu spotkał pabianiczanina Moryca Lipszyca, zwanego tam Maurice'em Lipsi, rzeźbiarza. Pokazujemy przepiękną figurkę, akt z wężem, wyrzeźbioną w kości słoniowej. To jest przykład Art Deco, na parterze można ją podziwiać. Dzięki życzliwości pana Andrzeja Furmana, to jest ozdoba tej dolnej wystawy.
Wystawa w muzealnych wnętrzach czynna jest do 7 grudnia. Wszelkie informacje dotyczące wystawy znajdują się na stronie internetowej muzeum oraz na mediach społecznościowych placówki oraz Aflopa Art.
My staraliśmy się tak dobrać harmonogram zwiedzania, by grupy zainteresowane miały jak najmniejszy problem z dotarciem do nas. Dlatego w tygodniu od wtorku do czwartku są godziny dopołudniowe, gdzie większą mobilnością dysponują zarówno młodzież szkolna, jak i być może jakieś grupy emerytów bądź turystyczne. Natomiast jeżeli chodzi o indywidualnych zwiedzających, staramy się, by te dni były wypełnione również dodatkowymi atrakcjami, stąd oprowadzania dwukrotnie w sobotę, w niedzielę i jeden raz w piątek, jedno zwiedzanie podczas muzyki na żywo. To wszystko ma uprzyjemnić, ale również zachęcić osoby, które na co dzień nie żyją samą sztuką, być może nie interesują się tak mocno, być może nawet nie wiedzieli wcześniej nic o Kislingu.
Bilety normalne, jak i ulgowe dostępne są w kasie muzeum i online na portalu biletyna.pl. W ostatni wrześniowy piątek Klub Podróżnika PTTK oraz Miejska Biblioteka Publiczna zapraszają na spotkanie z Anną i Aleksandrem Górą. Rodzina podróżników z Łodzi opowie o blaskach i cieniach, a przede wszystkim jak i czy da się zaplanować taką wyprawę. Spotkanie zatytułowane Podróż dookoła świata, spełnienie marzeń czy koszmar rozpocznie się o godzinie 18:30 w Galerii Ex Libris Biblioteki. Wstęp jest wolny. Są jeszcze bilety na koncert Łódzkiej Orkiestry Retro, która wystąpi w sobotę 27 września w Miejskim Ośrodku Kultury o godzinie 18:00. Będzie to nie lada gratka dla fascynatów muzyki dwudziestolecia międzywojennego, kiedy to królowało tango, foxtrot i walc, a utwory takie jak Rebeka czy Gdy radio w pokoiku gra wybrzmiewały zza rogu ulicy, porywając przechodniów do tańca. Koncert ten będzie swoistym wehikułem czasu. Zespół 10 młodych muzyków zafascynowanych muzyką lat 20. i 30. XX wieku przeniesie publiczność w czasy świetności kabaretów, kawiarni Literackich i dancingów, gdzie muzyka łączyła pokolenia i niosła radość odzyskującej blask Polsce. W wykonaniu laureatów pierwszego miejsca w konkursie piosenki z ulicy na festiwalu Grzesiuka widzowie usłyszą największe szlagiery tamtych lat, od Alibaby po Śląskie Tango i Apaszem Stasiek był. Wydarzenie, na które zaprasza Łódzka Orkiestra Retro, Fundacja Po Pierwsze Kultura i Miejski Ośrodek Kultury, odbędzie się w ramach 22. Ogólnopolskiego Festiwalu Piosenki Retro imienia Mieczysława Fogga. Bilety na koncert dostępne są na biletyna.pl. W niedzielę 28 września w sali koncertowo-balowej Pawelana o godzinie 18 rozpocznie się uroczystość w ramach trwającego jubileuszu 25-lecia Towarzystwa Muzycznego imienia Karola Nitsche. Tuż po części oficjalnej rozpocznie się koncert symfoniczny z udziałem laureata 13. Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina, francuskiego pianisty Philippe Giusiano. Towarzyszyć mu będzie orkiestra kameralna Polish Camerata pod dyrekcją Marka Głowackiego. Bezpłatne bilety wstępu, jak informuje organizator, dostępne są w recepcji hotelu Fabryka Wełny. Po raz trzeci działający w Miejskim Ośrodku Kultury Teatr Spektrum zaprasza widzów w niezwykłą podróż do serca XVIII-wiecznej Francji, świata tonącego w złocie, przepychu i namiętnościach. A to za sprawą sztuki Umizgi, poruszającego spektaklu kostiumowego opowiadającego historię życia i miłości legendarnej Marii Antoniny, kobiety rozdartej pomiędzy obowiązkami a pragnieniami. Aktorzy przeniosą widzów do zmysłowego i dramatycznego świata królewskiego Wersalu. Scenografia oraz kostiumy osadzone w epoce oraz bogata warstwa muzyczna stanowią o unikalnym charakterze tej inscenizacji. Spektakl utrzymany w charakterze groteski komedii dell'arte. Reżyserii tego widowiska podjęli się wspólnie Franciszek Gryglewski i Andrzej Cieślik. Umizgi to opowieść pełna pasji, intryg i namiętności. Spektakl, który oczaruje każdego miłośnika teatru, historii i piękna. Będzie można go zobaczyć w sobotę 4 października o godzinie 18. Bilety można zakupić na kupbilecik.pl. Projekt ten wzmacnia poczucie własnej wartości, dostarcza niezapomnianych wrażeń, otwiera samą siebie na nieznane. Mowa o przedsięwzięciu Jestem kobietą, które po raz siódmy odbędzie się w Miejskim Ośrodku Kultury 20 marca. Jak zawsze poprzedzi je casting pań, które chciałyby uczestniczyć w tym modowym projekcie. Zaplanowano go na 6 października na godzinę 18 w Galerii Moku. Udział w nim mogą wziąć kobiety w każdym wieku od 18 lat, bez względu na wzrost, centymetry w biodrach, talii i biuście, z różnymi doświadczeniami życiowymi. Kobiety wybrane w ramach castingu, który poprowadzą Adriana Jabłońska, pomysłodawczyni projektu, oraz Joanna Urbaniak-Woźniak, otrzymują pełne wsparcie w przygotowaniu do udziału w tym artystycznym widowisku.
Można wybrać się również na występ stand-upera Błażeja Krajewskiego, który w MOK-u w środę 8 października o godzinie 19 zaprezentuje swój najnowszy program Human. Komik z dystansem i humorem przygląda się temu, co nas wyróżnia jako ludzi. Nie zabraknie kultowych imitacji celebrytów i zabawnych obserwacji z życia codziennego. Jakie mamy słabości? Co nas śmieszy? Sprawdźcie na żywo i zobaczcie, czym dla Błażeja jest bycie humanem. Dosłownie ostatnie bilety dostępne są na kupbilecik.pl. Na kupbilecik.pl oraz na biletyna.pl można nabyć bilety na interaktywne widowisko dla najmłodszych pod tytułem HAU-HAU Show 2, które w MOK-u odbędzie się 18 października o godzinie 13. Małe pieski mieszkające w bajkowej krainie obchodzą święto. Wszyscy przygotowują się do Dnia Przyjaźni. W czasie święta pieski dowiadują się, że zaginęła ulubiona kurka ich przyjaciela. Chłopiec opowiedział im, że kurka od dawna marzyła o podróżach i najprawdopodobniej wybrała się na samotną wyprawę. Chłopiec prosi pieski o pomoc w odnalezieniu ukochanej kurki. Pieski natomiast wyruszają na poszukiwania. Podczas spektaklu widzowie przenoszą się do Londynu i Starego Zegara, na Antarktydę, gdzie poznają wesołe pingwiny, oraz do Chin, aby wysłuchać smutnej historii mądrego smoka. A do tego jeszcze uczą się ulubionego tańca piesków, budują domek dla pingwinów, bawią się gigantycznymi śnieżkami, ratują małe smoki i zdmuchują świeczki na świątecznym torcie. Widowisko przeznaczone jest dla najmłodszych od 3. roku życia. Dzieci do 3 lat wchodzą bezpłatnie, ale zajmują miejsce na kolanach rodzica. Młodzieżowy Dom Kultury zaprasza do udziału w 26. edycji powiatowego konkursu recytacji z elementami gry aktorskiej Porozmawiajmy poezją – Złota Maska 2025. Konkurs adresowany jest do uczniów w dwóch kategoriach wiekowych, klas 1-3 oraz 4-6 szkół podstawowych, których zadaniem będzie prezentacja dowolnego utworu poetyckiego w formie dialogu, która powinna zawierać elementy gry aktorskiej, gest, ruch, mimikę, działanie na rekwizycie. Warunkiem uczestnictwa jest wypełnienie karty zgłoszenia oraz oświadczenia podpisanego przez rodzica czy opiekuna prawnego każdego dziecka. Wspomniane dokumenty znajdują się na stronie internetowej placówki. Należy je dostarczyć do siedziby organizatora osobiście lub wysyłając je pocztą elektroniczną w terminie do 31 października. Konkurs odbędzie się 5 listopada o godzinie 10. Informacje na temat konkursu na stronie MDK-u.
Przenieśmy się teraz do kina Tomi. Od piątku na wielkim ekranie startuje premiera thrillera Zamach na papieża. Rok 1981. Kreml wydaje rozkaz zlikwidować Jana Pawła II. Konstanty Bruno Brusicki, były snajper i legenda wywiadu, zostaje zmuszony do udziału w tajnej operacji zamachu na papieża. Jego zadaniem jest zatuszowanie śladów oraz eliminacja zamachowca Aliego Akczy. Wciągnięty w szpiegowską intrygę i bezwzględną walkę o wpływy, Bruno trafia w sam środek kulis zamachu, które do dziś budzą wiele pytań. W obliczu narastającego konfliktu wewnętrznego musi podjąć decyzje, które nie tylko zadecydują o jego losie, ale mogą też zmienić bieg historii. Jaką rolę odegra Bruno i czy jego wybory wpłyną na przebieg tego przełomowego wydarzenia? Kolejna nowość to film Jedna bitwa po drugiej. Zmęczony życiem rewolucjonista Bob egzystuje w stanie wywołanej marihuaną paranoi w izolacji od społeczeństwa w towarzystwie Willy, zadziornej, pewnej siebie córki. Kiedy jego okrutny wróg powraca po 16 latach, a córka znika, były radykał stara się ją za wszelką cenę odnaleźć. Oboje muszą stawić czoła konsekwencjom jego dawnych uczynków. W repertuarze znajdziemy również film Caravaggio na tropie arcydzieła. To trzymający w napięciu dokumentalny thriller o sztuce, obsesji i pościgu za arcydziełem. W kwietniu 2021 roku dom aukcyjny Ansorena w Madrycie wystawił obraz zatytułowany Ecce Homo z ceną wywoławczą 1500 euro. Autor nie był znany do czasu. W ciągu kilkunastu godzin eksperci z Hiszpanii i Włoch rozpoznali w nim zaginione dzieło Caravaggia, jednego z największych mistrzów baroku. Obraz został natychmiast wycofany z aukcji, a jego istnienie potwierdziły największe autorytety świata sztuki. Eksperci, marszandzi i kolekcjonerzy ruszyli do gry, oferując zawrotne sumy, bazując jedynie na zdjęciach z telefonu. Zrealizowany z napięciem godnym kina sensacyjnego, film odsłania kulisy rynku sztuki, potęgi przypadku i fascynujących losów arcydzieł, które znikają i powracają jak duchy przeszłości. Film Caravaggio na tropie arcydzieła będzie można również zobaczyć w ramach Akademii Filmowej w piątek 26 września o godzinie 12 oraz we wtorek 30 września o godzinie 18. Ponadto w sobotę i niedzielę 27 i 28 września na widzów czeka przedpremierowy pokaz pełen rodzinnej zabawy na filmie Super Charlie. To pełna humoru i przygód animacja dla całej rodziny. Dziesięcioletni Willy od zawsze marzył, by zostać superbohaterem i walczyć ze złem u boku swojego taty, odważnego policjanta. Wszystko się zmienia, gdy na świecie pojawia się jego młodszy brat Charlie. Nie dość, że całkowicie kradnie uwagę rodziców, to jeszcze posiada supermoce. Kiedy miastu zaczyna grozić niebezpieczeństwo ze strony szalonego naukowca i przebiegłego superprzestępcy, bracia, choć zupełnie różni, muszą połączyć siły.
Czy zazdrosny starszy brat i niemowlę z nadzwyczajnymi mocami zdołają ocalić miasto? W weekend będzie można również zobaczyć przedpremierę Koci Domek Gabi film. W nowym filmie Gabi wyrusza w podróż ze swoją babcią Gigi do miejskiej krainy czarów Cat Francisco. Ale kiedy domek dla lalek Gabi, jej najcenniejsza własność, trafia w ręce ekscentrycznej kociej damy o imieniu Vera, Gabi wyrusza w przygodę przez prawdziwy świat, aby uratować domek, zanim będzie za późno. W ramach niedzielnych poranków 28 września o godzinie 10 wyświetlony zostanie film Lili i Kangurek. Lili to mieszkająca w Australii bystra i kochająca naturę 11-latka, która dzięki pasji swojego ojca zafascynowała się zdumiewającym życiem okolicznych kangurów. Pewnego dnia dziewczynka spotyka na swojej drodze Chrisa, prezentera pogody z telewizji, zaliczającego najbardziej pechowy czas w swoim życiu. Mężczyzna znajduje przy drodze potrzebującego pomocy kangurka i razem z nowo poznaną Lili postanawiają uratować zwierzaka. Wspólnie rozpoczynają pracę nad ratowaniem i rehabilitacją osieroconych kangurzątek w odległym zakątku Australii. To przedsięwzięcie zmieni życie obojga bardziej niż mogliby się tego spodziewać. Natomiast w ramach seansów przyjaznych sensorycznie, również w niedzielę 28 września o godzinie 10:15 kino zaprasza na film Toy Story, film studia Pixar, który po raz pierwszy pojawił się na ekranach kin w 1995 roku i teraz obchodzi swoją 30. rocznicę. Bohaterami tego filmu są zabawki z dziecięcego pokoju. Zabawki, które ożywają, gdy tylko ludzie odwrócą od nich wzrok. Zabawki nie tylko mówią, myślą i czują, ale tak samo się kłócą, śmieją, boją się, są zazdrosne, oszukują i romansują, czy wręcz mają kłopoty z tożsamością. Prym wśród zabawek wiedzie kowboj chudy, ulubiona zabawka Andy'ego. Ale w dniu urodzin chłopca w pokoju zabaw pojawi się ktoś nowy. Jego przybycie zburzy panujące tam porządki, sprowadzając ze sobą sporo zamieszania i nowych kłopotów. Tomi dla kobiet na kolejny pokaz dla pań zaprasza 3 października o godzinie 18:30. Tym razem płeć piękna na dużym ekranie obejrzy Seks dla opornych. Basia i Grzegorz, małżeństwo z 25-letnim stażem, zmaga się z rutyną i gasnącą namiętnością. Ich życie intymne stało się przewidywalne, a rozmowy o pragnieniach i fantazjach dawno zeszły na drugi plan. Zdeterminowana Basia postanawia działać, namawia męża na weekend w ekskluzywnym hotelu spa i uzbrojona w poradnik Seks dla opornych próbuje rozpalić dawny ogień namiętności. Nieoczekiwane spotkanie z młodym i pewnym siebie Maxem, szefem Grzegorza i jego spontaniczną, seksowną partnerką Domi sprawia, że ich pobyt nabiera nieoczekiwanego tempa, pełnego napięć i pokus. Czy ten wyjazd pomoże im na nowo odkryć siebie i przypomnieć, na czym polega sztuka bycia razem?
Przypomnijmy, Tomi dla Kobiet to wyjątkowy cykl spotkań stworzony z myślą o kobietach, które chcą spędzić wieczór w inspirującym, pełnym dobrej energii towarzystwie. W programie każdego wydarzenia znajdują się przedpremierowe pokazy filmowe, konkursy z atrakcyjnymi nagrodami, spotkania z ciekawymi gośćmi, wyjątkowe atrakcje oraz strefa partnerów ze stoiskami i niespodziankami. To przestrzeń, w której można się zrelaksować, pośmiać, porozmawiać i poczuć swobodnie, niezależnie od wieku i życiowej roli. Wspaniała, luźna atmosfera sprawia, że Tomi dla Kobiet to nie tylko kino, to małe święto kobiecości, które warto przeżyć razem z przyjaciółkami. 3 października spotkanie startuje o godzinie 18:30, a projekcja filmu o godzinie 20:00. Na koniec bibliotekarki polecają książki, które warto przeczytać.
Jakub Żulczyk to autor, który dał się poznać jako wręcz specjalista od ukazywania i opisywania polskiej rzeczywistości oraz psychiki ludzkiej. Jest w tym znakomity. W swojej najnowszej powieści Kandydat idzie nawet o krok dalej i daje nam bardzo przemyślaną i bardzo dobrą powieść o polityce, o władzy, o manipulacji, ale również o samotności. Nie jest to do końca książka o polityce jako takiej, a bardziej o ludziach, którzy próbują w tej polityce się odnaleźć i wygrać. No i mamy tutaj dwóch bohaterów. Z jednej strony mamy prezydenta, ponieważ książka dzieje się w ciągu jednego dnia i mamy tutaj dzień wyborów prezydenckich. No i mamy prezydenta, urzędującego prezydenta, który stara się o reelekcję, a z drugiej strony mamy reportera, dziennikarza, który posiada pewne materiały, które mogą tego prezydenta pogrążyć. No i Żulczyk nie daje nam prostych odpowiedzi. Bohaterowie są bardzo niejednoznaczni, to znaczy reporter jest człowiekiem złamanym, pełnym walki w sobie, pełen rezygnacji i jest gotów położyć wszystko na jedną kartę. Natomiast prezydent jest znowu bohaterem, który w pierwszym odczuciu jest takim silnym bohaterem, ale tak naprawdę skrywa w sobie wiele traum oraz niepewności i samotności. No i jak to u Żulczyka bywa, jego sposób pisania jest bardzo gęsty, jest Taki pełen napięcia to na pewno. Język jest momentami nawet i wulgarny, ale u niego to nie jest, u Żulczyka, nie jest to ani sztuczne, ani niepotrzebne, a wręcz odwrotnie. Tutaj każde zdanie, każdy dialog jest bardzo dobrze dopracowany i potrzebny przede wszystkim. Przy tej książce trzeba troszeczkę się skupić przy jej czytaniu, ale za to taki uważny czytelnik zostaje nagrodzony, ponieważ jest tu kilka takich aluzji, takich mrugnięcia okiem troszeczkę dla ludzi, którzy coś tam wiedzą i coś śledzą w takim publicznym życiu Polski i potrafią czasem znaleźć pewne odzwierciedlenia w naszej polskiej rzeczywistości. Książka z pewnością trafi do ludzi, którzy nie boją się ciężkich książek, a którzy lubią Żulczyka przede wszystkim, ponieważ jest to Żulczyk w pełnej krasie, bardzo dobry. Książki, która zmusza do myślenia. Żulczyk nie daje prostych odpowiedzi, stawia wręcz bardzo niekomfortowe czasem pytania dla nas, nawet dla czytelnika. Obnaża nie tylko polską władzę, politykę, ale również polskie społeczeństwo, naszą frustrację, złość, cynizm czasami. Myślę, że wszyscy, którzy już się zetknęli z powieściami, z prozą pana Żulczyka, na pewno się nie zawiodą, bo jest to jedna z jego lepszych powieści, które powstały.
Moi drodzy, chciałabym dzisiaj pokazać Wam książkę Maluch szuka przyjaciela autorstwa Izabeli Mikrut, ilustrowaną przez Artura Nowickiego. Jest to książka bardzo zabawna, opowiada historię małego samochodzika, który szuka przyjaciela. Gdzie najlepiej znaleźć przyjaciela? Jeśli jest się dzieckiem, to na pewno na placu zabaw i tam właśnie pojawia się samochodzik. Okazuje się, że na placu zabaw jest bardzo dużo innych autek, a każde zachowuje się zupełnie odmiennie. Najważniejsze, jeśli chodzi o tą książkę, to jej przekaz. Mówi ona o tym, jak zachować się wśród rówieśników, jakie obowiązują zasady wśród innych ludzi, jak przestrzegać ich, żeby bawić się doskonale razem ze sobą. Książka ma bardzo wiele szczegółów, można ją oglądać wielokrotnie i za każdym razem wyciągać i znajdować inne niuanse. Serdecznie ją polecam dla dzieci, które są w wieku przedszkolnym, żeby ją oglądać i czytać wraz z rodzicami.